Gdy mamy jakąś konkretną osobę w głowie, którą chcemy zmanifestować jako partnera, może z perspektywy wszechświata nie jest to dla nas najlepsza osoba, z którą doświadczymy najlepszej ekspansji dla naszej duszy. Więc chodzi tutaj też o taki brak przywiązania do jakichś konkretnych rezultatów, bo jeżeli my zamykamy się na to, że to musi być jedna konkretna osoba, to wtedy te wszystkie bramki, którymi mogłaby osoba taka naprawdę najbardziej zgodna z nami przyjść, się zamykają. Nie jesteśmy jeszcze wyleczeni po rozstaniu i chcemy cały czas jeszcze przyciągnąć naszego partnera, ekspartnera lub ekspartnerkę i to nie jest dla nas w takim układzie dobre, bo to wtedy nie wynika z miłości, tylko ze strachu. Myślimy, że może nie damy rady kogoś innego przyciągnąć do naszego życia, jeszcze lepszego dla nas. Oczywiście czasami nasz były partner lub partnerka jest nam pisany i wystarczy się trochę odseparować, gdzieś tam przerobić jakieś wewnętrzne rzeczy i stać się już tą wersją nas, która będzie zgodna, nie? Ale no, często gęsto jest tak, że wcale nie jesteśmy zgodni z tymi ludźmi, z którymi już byliśmy, bo ta podróż już się powinna zakończyć, a my się kurczowo tego trzymamy. Dlatego zaznaczam, żeby w takich rytuałach odpuścić przywiązanie, że to musi być jakaś konkretna osoba i zaufać naprawdę światu i sercu, że przyciągnie to, co jest dla nas najlepsze. Bo czasem nasz umysł nawet nie wie, co dla nas jest najlepsze, bo jeszcze tego nie doświadczył.